To może być moje ostatnie nagranie. Za chwilę skończyła się woda.
Skończyła się woda.
Mi spierzchli usta.
Nie ma herbaty. Zostanę porzucona jako najsłabsze ogniwo.
Nie ma tej, nie ma nawet tej herbaty z prądem.
No, nie ma nic.
Nie ma. I ludzie bez wyobraźni jeżdżą w takie miejsca i blokują całą drogę.
Czas start.
sześć godzin osiem minut.
<laughs> Jedziemy.
Trzeba jechać, kurwa.
Trzeba jechać. Jadymy. I jeszcze lampki świąteczne prawie. Tak. Moment, sufit musi być zawsze. O, teraz nie będzie sufitu. <laughs> Pogoda jest okrutna. Też i tak uciekamy od tej najgorszej. Jesteśmy w połowie drogi. Kierowca, kierowca świeży.
Piździ.
K G H M.
Polska miedź.
Polska miedź. Jest kopią, chłopaki. A mamy? A, godzinka czterdzieści pięć, czterdzieści cztery minuty. Pogoda dalej jest paskudna. A to ten sławny szyb jest, wiesz?
Tak, tak, to on ma wszystkie szyby pod sobą.
To jest... Tak. Te takie... No, to jest ten szyb właśnie. Będziemy pięć dni ubytowywać. <laughs> Jak my będziemy ubytowywać? O Jezu, się nie mogę doczekać. <laughs> Zamek. Czy zamek nas widzi? Czy widzimy zamek? Duzi. Zamek jest duzi. Pogoda jest dalej paskudna.
Tutaj właśnie była taka karczma podgórzanka.
Była? O, ładnie wyglądała? Bo nie zwróciłam uwagi nawet, nie? Ten sam widok to już zimowy, nie? No. A przed chwilą było czarno. A propos zmiennej pogody w górach, właśnie jej doświadczyliśmy. <laughs> Jest zima.
Za dwieście metrów.
W takiej oto pięknej zimowej aurze przybyliśmy do naszego wyśnionego domku w górach.
Znowu napadało tego białego gówna.
Napadało tego. No.
I ludzie bez wyobraźni jeżdżą w takie miejsca i blokują całą drogę.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Muszę otworzyć.
Oj, stoisz ty, stoisz ty, no.
Raklet się robi. Tradycyjnie na... No, nie, no niby to nie biwak, ale jednak raklet musi być. Kucharz na swoim miejscu.
Tu mła. Tu za chwilę, bo tu ciocia urzęduje. Tu mamy wejście główne i przedpokój. I wiatrołap. Tam mamy pralkę. Jest kuchnia. Tu właśnie przed chwilą jechał autobus. Przed chwileczką. Nie wiem, jesteśmy na końcu świata, już chyba wyżej się nie da, ale autobus jednak tu dojeżdża. A do Linarczyka nie zawsze.
Ale rozumiem.
Mhm. Tak wygląda kuchnia. O, tam coś pichcą.
Już jest ładnie.
Okej, idę podglądnąć, co będziemy jeść. O lala, jaki. Nawet w górach zje kiełbaskę.
Ale ja na ten, na wyjazdach jem z grilla.
Cugaskę. No wiem.
No to teraz się pali.
Jesteśmy w Karkonoszach. Napadało tego białego śniegu. Idziemy poznać okolice. A gdzie jest przystanek? Właśnie, właśnie szukamy przystanku. Więc idziemy zbadać, o co tu chodzi. Tawerna Bar Uni. Czyli mamy jakieś tam jedzonko na wyciągnięcie ręki, gdyż e, przy tych warunkach pogodowych pewnie zjedziemy, no spoko, ale pewnie już tu nie wjedziemy, więc jesteśmy troszkę uwięzieni, ale to jest fajne.
No.
Okej, no jutro wpadniemy tu na obiad. Jakby byli w ogóle zamknięci,
Na szczęście to swoje nosi i nikogo nie prosi.
<laughs> jakby byli zamknięci, to by nie mieli światełek, a tam jest chybotek, cokolwiek to znaczy.
I tam będziesz wchodzili, wiesz?
To są karkonosze.
Dobrze powiedziane.
To jest taki freestyle. A czego napadało, Janek? Tak. Zgasły wszystkie światła.
O ja pierdykam to zdjęcie zrobię.
Noc nadchodzi. Jesteśmy w Karkonoszach. Może tego nie widać, ale jesteśmy. Mamy pełnię księżyca.
Może ten most jest przy sztucznym oświetleniu, wiesz?
Może być. Janek tu zjeżdża. Mo- może go załapię, może go... Coś tam było.
Tu jest dziura.
<laughs>
Było tak robić kamera na chacie w podkrzyku i skończyła się woda.
<laughs> Herbat było osiem. <laughs> To był ciężki <laughs> paryski poranek. O! Ty huncwocie.
Nie mam kamera.
No to spróbuj trafić, no.
Gdzie?
No spróbuj.
Nie.
Ale nie we mnie. Jesteśmy wyżej. No.
Pewnie jak to będziemy oglądać, to Janek będzie miał wąsik taki kuferek.
Ja jak Alfonsik.
Halo, halo, budowa wjeżdża!
Ciekawa? A jakie pultynki dostałaś czerwoniutkie.
No. Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa!
Uważaj, Julka cię goni!
<laughs>
Julka zmienia tor!
Julka oszukuje, <laughs> zmienia tor. <laughs> Janek.
Czy później?
Nie ma teraz czy później. Uważajcie.
Dobra. Kierownik wycieczki, gdzie mamy iść?
Zobaczcie na świecie.
No dawaj.
<laughs> I wszyscy w błocie, nie? Tak jak na tych... Ale widoki są piękne, ale już dalej nie idziemy. Jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być?
Co?
Jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być?
Tak.
Kurwa, witaj królowa.
A zobacz, teraz ten niebieski szlak idzie dalej. Kilometr i trzysta metrów. <laughs>
O ty!
A gdzie jest wykorzystanie? No właśnie to chciałam nagrać, ale mnie rozbroiliście wypożyczalnią rakiet śnieżnych, nie? Bo jest przesieka. Galeria rzeźby, tu jest ta liczy rzepa, skały spały.
Do wodospadu, do góry.
Zapraszamy na tarok widokowy, na taras widokowy i noclegi. sto metrów.
Kurde, podoba mi się tutaj, naprawdę. I tam zobaczcie, Śnieżkę widać. A Śnieżka w słońcu.
Czyli to jest, takie, to jest taka biała góra, tak?
Tak.
A na niej
<laughs> Jeszcze raz, Karol, powiedz.
ćwierć tony jest w ataku. Mi już tak język się...
Kurwa, to się pozabijali.
<laughs> No.
No i dobrze, że nagrywasz?
Tak.
To nic nie mówię dalej.
<laughs> O, słychać. Tak. <laughs> No, słuchajcie, sły- słychać wodospad. Na razie nie widać, ale
Nie spodziewaliśmy się, że tutaj będą takie drogi.
tak, tu jest, tam jest wodospad, on jest dokładnie tam.
Chłopacy radzą sobie super, my niekoniecznie.
Chłopacy radzą sobie super, my radzimy sobie tak jak tam możemy.
Możemy.
Dobra, okej, no to co, to schodzimy. Kurde, podoba mi się tutaj, naprawdę.
No.
Zobaczcie, jak drzewo, na samej skale praktycznie.
No.
Nie ma w ogóle ziemi. A tam niżej odbywa się morsowanie. Karol dotarł. <laughs> Byliśmy w barze Wesoły Miś. Wszystko można o tym barze powiedzieć, ale na pewno nie, że jest wesoły. Pan kazał nam iść do innego baru. <laughs> To idziemy. Ale przynajmniej jest ładny widok. To będzie rzut na...
A tam jest już widać bardzo znana, owiana sławą, sorry, e, e, ten, Sarnia Góra.
<laughs>
Sowia!
Chcecie herbatki, dzieci?
Nawet, nawet pan ma, nam nie powiedział o frytkach, żebyśmy przynajmniej nie chcieli zostać przez
Ja
Bo by się
przypadek.
żartuję teraz.
skończyły.
My tam nie jesteśmy jacyś tam mściwi.
Kasia, to jest po prostu choroba wysokościowa i wina śniegu.
Tak. A widzę, że ci się spodobała wina śniegu.
No to będziemy, czekamy za obiadem, jest pizza.
Nie wiem.
Wam nie odpuszczę. Choinka jest bardzo piękna. Jeszcze na radarze. Radarze. No. Jakieś pytanie do cioci na przykład, jakie byś miał. Jak tam choroba wysokościowa na przykład?
To powodzonka! Jezusie! I główką hops! Zobaczymy Janka! Piękny styl! I kopytkiem cyk! Mamy to! Zjeżdżalnia numer dwa. Tak wygląda. Na dworzu będą chłopacy jechać. No, może być fajnie. W dole. <laughs> Jest!
Janek! Tutaj!
A mamy chłopaczków. Postaram się to przybliżyć. I Bali na środku sobie skaczą. O! Chłopacy idą sobie na górę. Na gorące wody. Ach, taka budowa na skarpie.
Ja tam już mówię.
O, ale będzie ktoś miał piękny widok. Pogoda dzisiaj bardziej gastronomiczna.
Żeby na normalne życie starczyło, weź szańca normalne. Piekarnia by sobie chodziła.
Właśnie minęliśmy taki zameczek i tu będzie pensjonat. Przyszliśmy.
O. Dalsza część. O, tam skały piękne. Kurde, no super miejscóweczka. Jest pięknie. A teraz niestety musimy iść pod górę. To nas nie za bardzo cieszy, no ale dobra. A, no właśnie, jest ten. Jest drogowskaz. Więc zasuwamy do góry. Uhu, dawno nie szliśmy do góry. Przerwa na kawusie, na ten, na kanapeczkę. O, a tam byliśmy przed chwilą na tamtym mostku. O, kaskada Myi, Dolina Myi. No mega. O, wycieczkowicze idą. <laughs>
Mojej lewej.
Jaki czad. Dobra, tam idziemy. Już, już. Latem to sobie wszedł normalnie, nie?
No.
Jaki czad.
No pewnie, że masz skórek, jakieś pary sobie robią, co robię, nie wiem, co to oznacza.
Super, i teraz jeszcze idziemy do góry? I tam dalej, tak? Idziemy?
I chyba tam do góry będzie to jakiś inny szlak, ja nie wiem. To jest takie jak to chyba.
Skała!
No kurde.
<laughs> No, super. Tu obok nas jest zwalone drzewo. Tutaj całość w dół, a tu są przepiękne skały. Miejsce naprawdę przepiękne. Okej.
Tak, no.
Karol przed chwilą po połowił kamienie, aż się rozebrał biedak specjalnie. I układamy naszą własną piramidkę. O! Cyk. No kurczę. Jest! Trzyma się! <laughs> Każdy miał swój wkład. Mamy swoją własną piramidkę na kaskadzie myi. Ale czad tu jest, naprawdę, słuchajcie. A patrzyliście do góry na te skały, co są nad nami? Magia.
Chłopca mamy, nie?
Tak.
Zupełnie inny jak kurwa się. No to z górki na pazurki. Do rodzinnego filmiku dołączysz. <laughs> No to się wyhasa dzisiaj piesek.
Zobaczcie, jak...
I już do góry, zobacz. Żebyśmy my mieli taką kondycję jak ona.
A pohasaj tak jak ten piesek. Ja chyba będzie za chwilę taki moment, że on będzie ten.
Dzień dobry.
Tego.
W górę i wio! Teraz nagrywam pultynki. To jest pierwsza.
Mam pultynki? Chyba nie mam, co?
Nie masz. Jak dostaniesz się ze śniegu, zaraz to byś miała.
Ale my mamy puder, my mamy ukryte pultynki.
Czy ja mam?
Ojejku, no ty masz takie piękne pultyneczki.
No dobra, już.
<laughs> Wygrałaś. <laughs> Idziesz, rozumiesz? No ile to może być? No dwadzieścia metrów od drogi i tak zajebiście.
I można powiedzieć, że to jest u nas na dzielni.
Kurwa. Powiedzieć, że to jest u nas na dzielni, to jest mało. A u góry?
<laughs>
Tam, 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 tam jest zamek, tam są ruiny zamku.
Tak, tak. To jest ten chojnik chyba.
Chojnik?
Tak. Z tego, co mówiła Madzia, to jest ten chojnik, ale trzeba, trzeba jeszcze zobaczyć. A tu tam za gałązkami taki żółty budyneczek, to jest pensjonat Marzenie i za tym pensjonatem pięćdziesiąt metrów mieszkamy my. Także przed chwilą widzieliśmy Śnieżkę.
No, a to był piękny widok. Patrz, Nie,
I jest po prostu.
ale no,
Tak, tak, śnieżka się przebija parę razy. Dron leci.
no jest pięknie.
Jesteśmy nagrywani, dron leci. <laughs> O, na prost Jelenia Góra. I w dół oczywiście. Dół. A śnieżka nie jest tam, przepraszam?
O jest, tak, widać ją, tu bardziej na prawo, no.
Tak.
Tak, pomiędzy tymi drzewkami, tymi gałęziami, o.
O! Widać stację na Śnieżce. O, czekaj, czekaj, nie ruszaj palcem. Wyprostuj palec.
Tak?
A ja najadę kamerą. O, tu jest śnieżka. Tak. <laughs> Mamy to.
A stamtąd jest ten piesek, co chodzi.
Już nawet wyżej się nie da dojechać, bo tam za chwilkę jest. O, koło tamtego budynku jest parking i tam już dalej się nie wiedzie.
A buli, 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 ha, ha, ha.
A to jest guli guli. <laughs> A to jest bardzo dużo śniegu. Naprawdę duża, nie? Super.
No.
A to widać domek. O, a to jest ta część, którą zajmujemy my. U góry też jest balkon naszej sypialni, bo mamy wielką sypialnię. I ostatnie spojrzenie na góry. Aju.
Kosz nad koszem tam.
Dobra, nie, nie podzielam twojej intrygi.
No trzeba trochę się spiąć, ale...
<laughs> I tam aż do tego pana, który odśnieża w tle, to jest ta działeczka tutaj Madzi. Jest karmnik, jest grill. O, tu chłopacy sobie zjeżdżali. Mają ścieżkę. Nasze auto nawet trochę odmarzło. Zostało dwadzieścia sekund. Co byś chciał powiedzieć?
Chwytaj falę.
<laughs> Było tak. O, było tak. Było.
Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!